Przedsiębiorczy student – dotacje na rozwój przedsiębiorczości to spotkanie współorganizowane przez Wyższą Szkołę Zarządzania i Administracji w Zamościu.
Dzisiaj mamy wykład na temat dotacji na pierwszy biznes tak naprawdę, chociaż też będziemy mówili innych rzeczy, trochę o perspektywie finansowania lata dwa tysiące czternastego dwa tysiące dwudziestego, ale przede wszystkim to, co osoba młoda może jeszcze w tym momencie uzyskać na rozpoczęcie, założenie własnej działalności.
Podczas spotkania przedstawiciele lokalnego punktu informacyjnego Funduszy Europejskich w Zamościu zaprezentowali możliwości skorzystania z dostępnych środków unijnych przeznaczonych na zakładanie działalności gospodarczej i podnoszenie kwalifikacji zawodowych.
Zainteresowanie tą formą, czyli tak naprawdę bez kapitału własnego na rozpoczęcie działalności jest bardzo duże, jest chyba, chyba największe tutaj na naszym terenie.
W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele Lubelskiej Fundacji Rozwoju oraz projektu Wschodnia Sieć Aniołów Biznesu, którzy przedstawili możliwości nawiązania współpracy z instytucjami otoczenia biznesu.
Tu chodzi właściwie generalnie o inwestorów, których z Polska moglibyśmy nazwać dobrodziejami, bo to są tacy zblazowani powodzeniem przedsiębiorcy, którzy mają niską awersję do wydawania pieniędzy, już mają tego na tyle dużo, że można ich zainteresować tak zwanymi startupami, czyli projektami we wczesnej fazie. One, nasz projekt obejmuje dwa województwa, lubelskie i podkarpackie.
Erasmus, twój kumpel na studiach. Tym hasłem stypendyści Erasmusa Wyższej Szkoły Zarządzania i Administracji przekonywali wszystkich o skuteczności praktyk i staży zagranicznych.
Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Zamościu w ramach opracowanej i przyjętej do realizacji strategii umiędzynarodowienia studiów prowadzi właśnie intensywną działalność ukierunkowaną na rozwój współpracy międzynarodowej i rozwój współpracy zarówno z zagranicznymi uczelniami, jak i ośrodkami naukowo-dydaktycznymi w całej Europie.
Mówili też o korzyściach i możliwościach naukowych i zawodowych, jakie zyskali dzięki programowi Erasmus.
Mogę powiedzieć, że bardzo duże doświadczenie zagraniczne. I na przykład nauczyłem się trochę języka portugalskiego.
Spotkanie przyciągnęło wielu młodych ludzi zainteresowanych prowadzeniem własnej działalności, którzy widzą w dofinansowaniach unijnych ogromny potencjał i szansę rozwoju.